Trylogia, która została ze mną na dłużej. Coś, co nawet ciężko mi zaklasyfikować. I jak nawet próbowałem doszukać się, czym to jest, czy to jest fantasy, czy to jest science fiction, to wyskoczyło mi science fantasy, ale jest to pewnego rodzaju post-up. Magia, kataklizmy i świat jako metafora przemocy. Mamy tutaj systemowy rasizm i klasizm. Polegamy na innych, żeby przetrwać, ale również chcemy ich zniszczyć i wykorzystać. Trylogia Pękniętej Ziemi, N.K. Jemisin. Książka zaczyna się tym, że kobieta wraca do domu i okazuje się, że jej synek nie żyje, a sprawcą jest jej mąż, który porwał również jej córkę. Mamy tutaj piątą porę roku, czyli powracający kataklizm, który polega na ruchach tektonicznych i trzęsieniu ziemi. Mamy ludzi, którzy są w stanie kontrolować, powstrzymywać trzęsienia ziemi oraz również je wywoływać. I naturalnie są potrzebni do przetrwania, ale również strasznie niebezpieczni. Więc ludzie zamiast ich wychowywać i szkolić, to tresują. W tej książce ona jest bardzo brutalna, tak jak mogliście zobaczyć po tym, co powiedziałem, co jest na początku, ale mamy bardzo ciekawy miks między właśnie ochroną a przemocą, czułością a krzywdą i przejawia się to w różnych relacjach. Główną osią faktycznie jest ta relacja rodzic-dziecko. Możecie znaleźć takie dyskusje, czy zobaczyć takie filmy, gdzie ktoś mówi: ja jestem fanem pierwszoosobowej narracji, a ja jestem fanem trzecioosobowej narracji. W tej książce, co jest naprawdę mocnym wyjątkiem, mamy drugoosobową narrację, czyli słyszymy: ty idziesz, ty robisz, ty mówisz. Mamy tutaj kilka POV, ciekawą narrację i to wszystko idzie do pewnego twistu, który naprawdę robi robotę i nie jest tanią sztuczką. Pierwszy tom pojawił się w 2016 roku, więc nie jest to nowa rzecz, ale mam wrażenie, że warto o niej przypominać, ponieważ mi w pamięci została długo. Jeśli Was to interesuje, to też jest to ewenement, jeśli chodzi o nagrody, ponieważ każdy z tych tomów co roku wygrywał nagrodę Hugo. To się nigdy wcześniej nie zdarzyło. Gdzie pierwszy tom wygrał z 7F, o których już tutaj wspominałem. Ja osobiście pewnie bym ocenił to wyżej, ale osoby, które wybierały, zdecydowały inaczej. A drugi tom wygrał z domknięciem jednych z najgłośniejszych ostatnio i najlepszych trylogii science fiction, czyli Koniec śmierci. Ja sam raczej nagrodami się tak bardzo nie jaram, ale jest to pewna ciekawostka i myślę, że warto o niej wspomnieć. Pewnie te książki oceniałbym wyżej niż samą trylogię Pękniętej Ziemi, ale nadal ona jest świetna i warto się z tym zapoznać. Czytaliście? Znacie tą autorkę? Może macie jej wcześniejsze książki. Ja ostatnio polowałem na nie po antykwariatach.